Radio Kraków.
Rafał Nowak-Bończa, dzień dobry, a gościem Radia Kraków jest dziś nie kto inny jak Łukasz Gibała, czyli kandydat na prezydenta naszego pięknego, królewskiego, stołecznego miasta. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ustaliliśmy, że będę się do pana zwracał, panie kandydacie. Myśmy jeszcze nigdy nie rozmawiali, więc taką formułę przyjęliśmy.
To prawda.
Mi ta formuła jak najbardziej odpowiada. I chciałem panu powiedzieć, że miałem problem wczoraj, poważny, bo tak przygotowywałem się jakoś do tej rozmowy, czytałem tam te konferencje, przeglądałem i nie wiedziałem właściwie od czego zacząć. I wracam do domu i w kuchni leży mi taka piękna gazetka, no nie wiem czy piękna, leży gazetka.
No proszę.
I, na, i z tej gazetki uśmiecha się do mnie promieniście e, e, pan, patrząc tak z optymizmem w przyszłość, a po drugiej stronie jest taki rumburak, taki naburmuszony, trochę zły i to Aleksander Miszalski.
Mhm. Aha. Oj.
E, I tak sobie pomyślałem, kurczę, no to jakiś znak jest, nie wiem skąd. W związku z tym postanowiłem, że troszkę poanalizujemy tą gazetę, bo to pana gazeta wyborcza.
Oczywiście, tak. To jest mój materiał wyborczy, dokładnie tak. Nie wiem, jak do pana redaktora trafił do domu, ale cieszę się, że ludzie...
Syn przyniósł z ulicy.
Aha. No proszę.
Pierwszy raz w życiu przyniósł gazetkę wyborczą i tak się złożyło, że to nie, syn nie może głosować, ale za cztery lata będzie mógł.
A syn już może głosować? O. Mhm. Okej.
Ale wracając do tematu. Pan tutaj na pierwszej stronie pisze głównie o swoim kontrkandydacie, ale na ostatniej stronie, cała ostatnia strona, to, to jest tekst o tym, jak bardzo brutalna e, i niesprawiedliwa i nieuczciwa ta kampania wobec pana była, prawda?
Mhm. Tak, to jest tekst o tym, jak jeden z deweloperów, a być może więcej niż jeden, zrobili taką nielegalną, brudną kampanię przeciwko mnie przed pierwszą turą.
O, no właśnie, brudna kampania. Mówiliśmy o tym wczoraj w magazynie Co niesie dzień, mówiliśmy o tym w serwisach, ale chciałem pana zapytać, bo pan na tej ostatniej stronie mówi o brudnej kampanii, a na pierwszej stronie no, wielokrotnie i nie wiem, czy tak ładnie i elegancko atakuje swojego konkurenta.
Mhm.
I ja zacytuję chociażby tutaj tekst w latach, tam nieważne jakich, firmy związane z Miszalskim otrzymały ponad jedenaście milionów złotych pomocy publicznej.
Proszę.
Te pieniądze pochodziły z podatków nas, nas wszystkich. I to koresponduje z tymi plakatami, którymi pan oblepił Kraków ostatnio.
Tak.
I, i na tych plakatach jest jeszcze ostrzej, bo tam jest jako poseł Miszalski wziął jedenaście milionów swoich podatków, jako wsparcie swoich firm. Ile weźmie jako prezydent weźmie, to znaczy co, ukradnie? Wziął, czyli ukradnie? Nie wiem, jak to czytać.
No ja uważam, że mieszkańcy powinni być informowani o takich faktach, jeśli jakiś poseł zachowuje się bardziej jak lobbysta. Ja tak to oceniam, bo to nie chodzi tylko o to, że firmy pana Miszalskiego dostały dotacje z naszych podatków, ale chodzi też o to, jak pan tam przeczyta, że on sam aktywnie o to zabiegał. Nie dla siebie tylko, tylko dla całej branży turystycznej. Z mównicy sejmowej, w interpelacjach.
No ale był COVID, była pandemia, Hotele były zamknięte, no to chyba dobrze.
No niech pan popatrzy, ja na przykład jak budowałem, zakładałem fabrykę filamentu i desek kompozytowych, to specjalnie ją założyłem poza Krakowem, żeby nie było żadnego konfliktu interesów. A tu pan poseł Miszalski, mimo że był częścią branży turystycznej, zamiast się jakoś wycofywać z takich głosowań czy z takich dyskusji, to sam aktywnie zabiegał w imieniu tej branży.
No bo znał się na rzeczy, prawda? Znał od podszewki i wiedział, że firmy pobankrutują. Ale ja nie bronię pana posła Miszalskiego, bo to ja jestem dziennikarzem, powinienem być obiektywny, ale chciałem zapytać, ile pana firma wzięła z budżetu państwa, bo też pewnie coś wzięła.
Aha. Jasne. Nie, zero złotych.
Zero złotych.
Tak.
Nawet na te, tam były takie dopłaty do, do pensji pracowników, nawet na to.
Tak, nawet na to nie wzięliśmy.
Aha, ale wziął pan z innych źródeł, prawda?
No, y, y, z własnych źródeł, a z pożyczki inwestycyjnej od ojca, o tym też prasa trąbiła. Tę pożyczkę ostatnio spłaciłem, tak więc, ale rzeczywiście tak było.
No to spłacił pan w ten sposób, że pisał, przepisał pan tę firmę na ojca, prawda?
Tak, że jakby te udziały, które darowałem ojcu, stanowią zwrot tej pożyczki.
Oho, a dlaczego to się tyle tego uzbierało? dwieście trzydzieści cztery, tam ktoś mówi dwieście pięćdziesiąt, w milionach mówimy.
Tak, mówimy w milionach. No bo chcieliśmy wybudować fabrykę w Niepołomicach, właśnie też pod Krakowem, żeby nie w Krakowie, w specjalnej strefie ekonomicznej, bo firma się dobrze rozwija. Eksportujemy nasze towary do siedemdziesięciu krajów na całym świecie. No i postanowiłem, że wezmę taką pożyczkę inwestycyjną. To moim zdaniem rzecz naturalna, że firmy, które się rozwijają, inwestują i często inwestują poprzez zaciąganie właśnie pożyczek czy też kredytów. Tu miałem tę komfortową sytuację, że mój ojciec mógł takiej pożyczki udzielić, bo od dawna jest biznesmenem, jest osobą zamożną. Natomiast ponieważ to budziło duże kontrowersje, kontrkandydaci i opinia publiczna często mnie atakowali, zgłaszali się do mnie mieszkańcy zaniepokojeni, więc powiedziałem, ok, ucinam spe- spekulacje, oddajemy, zamykamy, jestem bez żadnych zobowiązań.
To pan przepisał. Jasne, jedno krótkie pytanie, czy ta firma przyniosła zysk w którymkolwiek roku istnienia?
No tak, w zeszłym roku na przykład zarobiliśmy dwadzieścia milionów złotych na samym, na samych obrocie papierami wartościowymi.
Aha, a na działalności takiej produkcyjnej?
Na filamencie zarobiliśmy około dwóch milionów.
Cudownie. E, dobrze, to e, kolejna, hmm, kolejny element brudnej, brudnej kampanii, nie wiem czy brudnej, bo dzisiaj przychodzę do pracy, odpalam komputer, no odpalam jakiś tam portal, nie będę wymieniał nazwy i tam tak atakuje mnie pan.
No nie wiem, to słuchacze ocenią. No. Ja? No.
No, pana reklama mnie atakuje i, i czytam.
A. Mhm.
Działania Miszalskiego finansuje Strabag, jeden z największych deweloperów w Europie. Jak im się odwdzięczy? Z pytajnikiem. To nie jest brudna kampania?
Nie, o tym też mamy prawo informować. Wie pan przecież, że takie firmy nie wspierają polityków na piękne oczy, tylko zwykle czegoś chcą w zamian. A Strabag startuje w większości przetargów, jak chodzi na przykład o remonty ulic w Krakowie, o budowę ulic. No i teraz poseł Miszalski, jeśli by został prezydentem, to on będzie te przetargi rozstrzygał. Więc czy to jest etyczne, że on bierze pieniądze na organizację wydarzeń, które organizuje jego stowarzyszenie od takiej firmy?
A gdybyśmy, gdyby ktoś, nie wiem, czy ktoś wpadnie na ten pomysł, nie chciałbym nikomu podpowiadać, bo to nieelegancki byłby pomysł, ale gdyby ktoś taką samą reklamę zamówił w tym samym albo innym portalu internetowym i tam byłoby napisane e, Łukasz Gibała dostał dwieście trzydzieści milionów od barona alkoholowego, jak mu się odwdzięczy, to byłoby okej?
Mhm. Mhm.
No, dopóki ja postępuję w taki sposób, że się wyłączam na przykład ze wszystkich głosowaniach, które mają cokolwiek wspólnego z alkoholem, a tak było, na przykład nie głosowałem w sprawie prohibicji i w innych tego typu tematach, to dopóty moim zdaniem wszystko jest okej. To po pierwsze. Po drugie, problem z tymi reklamami, które mnie atakowały, były takie, że one były zanonimizowane, czyli nie wiadomo było, kto za nimi stoi i były, i były opłacane przez dewelopera z pieniędzy jego najprawdopodobniej firmy, co jest nielegalne.
Nie, rozumiem, ale zakładamy, że przynajmniej ja nie mam żadnej takiej informacji, że pan Miszalski za tym nie stał.
A my tutaj opłacamy z pieniędzy... No.
Przynajmniej ja nic o tym wiem. Pan sugeruje, że on za tym stał?
Nie, opowiedziałem coś takiego? Nie, to deweloperzy mnie atakowali, to się zgadza.
No właśnie.
No pan Miszalski i Platforma atakowała mnie w inny sposób. Jest taki portal Sok z Buraka, który cały czas mnie atakuje też mało elegancko, a wiadomo, że jego prowadzi współpracownik Rafała Trzaskowskiego, więc tutaj są takie ataki ze strony Platformy, ale akurat te reklamy to nie, to nie był Aleksander Miszalski.
No właśnie, a propos ataków, jeszcze pan mhm. na tej pierwszej stronie tej gazety, nie wiem, czy zdążymy dzisiaj omówić całą, bo tu kurczę, mamy tyle tematów.
Tak. Ale widzę, że pana wciągnął ten materiał.
No prawda? Przeczytałem od deski do deski, proszę pana.
Aha. I to dobrze, bo chcę, żeby wszyscy wiedzieli i wtedy oni sami zdecydują, wie pan, czy warto zagłosować, czy nie warto.
No, sami decydują, ale gdyby im się czytać nie chciało, a mamy jeszcze tylko jakieś sześć siedem minut, to szybciutko, e, szybciutko mówmy.
To już decyzja. No. No, to całkiem sporo.
Pan atakuje, przecież atakuje e, posła Miszalskiego za to, że jest upartyjnionym kandydatem, że powtarza bez przerwy, że premierowi się nie odmawia, co znaczy, że będzie niesamodzielny, a, a pan też jest partyjnym kandydatem.
Jak to? Ja jestem niezależnym kandydatem.
No jak? No ale popartym przez partię Razem.
No tak.
Wziął pan ich na pokład, prawda?
Tak jest.
No czyli jest pan partyjny.
Bo ja... Nie, nie, nie.
No jak nie?
Ja jestem kandydatem niezależnym, który współpracuje z partiami na swoich warunkach. Aleksander Miszalski jest kandydatem, który jest członkiem partii politycznej i ma ze sobą przełożonych w tej partii, tak? Bo w statucie Platformy jest wyraźnie napisane, że każdy członek musi się stosować do uchwał władz tej partii. Ja nie muszę się stosować do uchwał władz żadnej partii, tylko sam ustalam zasady.
No ale to zawsze pan poseł Miszalski, jak zostanie wybrany, może zrezygnować z członkostwa.
No ale mówi, że nie chce zrezygnować.
No to się okaże. Ale wracając jeszcze do tej pana współpracy z innymi partiami, z PiS-em będzie współpraca jakaś?
No tak. <laughs> No.
Jest jakaś umowa, jakieś negocjacje, cokolwiek?
Nie. Nie ma ani negocjacji, ani umowy. Uderzam bezpośrednio do wyborców PiS. Ich przekonuję, żeby na mnie zagłosowali.
No to bardzo dobrze się składa, ale jeszcze chciałem tylko przypomnieć, tak.
Z nikim z PiSu się nie spotkałem.
że w dwa tysiące osiemnastym roku proponował pan Jackowi Majchrowskiemu kordon sanitarny wobec PiS i tłumaczył pan, że, że przyjęło, w wielu państwach przyjęto taką taktykę w stosunku do partii, które uważa się za radykalne, żeby izolować te partie i pan chce izolować PiS.
No i tak było. Rzeczywiście sformułowanie może kordon sanitarny było niefortunne, dzisiaj bym go nie użył, ale ja wielokrotnie podkreślałem i to się nie zmieniło, że jestem bardzo krytyczny wobec tego, jak przez osiem lat PiS rządził. Dlatego tak powiedziałem, nie rozmawiam z politykami PiSu, nie współpracuję z nimi, natomiast rozmawiam bezpośrednio z wyborcami PiSu, bo chcę, żeby w Krakowie Łukasza Gibały było miejsce również dla tych ludzi, a boję się, że jak wygra Olek Miszalski, to oni będą czuli wykluczeni, bo będzie większość w Radzie Miasta Platformy, będzie prezydent z Platformy, no i dlatego lepiej, żeby zagłosowali na mnie.
I właśnie po to, żeby zagłosowali albo nie na pana, to przygotowałem dla pana taki mały kwestionariusz.
O!
No bo wyborcy kierują się, wiadomo, inwestycjami w mieście, parkami i tak dalej, i tak dalej, ale światopogląd też ma znaczenie.
Tak.
Zresztą o tym pan pisze, bo nawet tutaj w gazetce też jest informacja o tym, że poseł Miszalski e, obiecywał legalną aborcję do dwunastego tygodnia ciąży. A pan jest za legalną aborcją do dwunastego tygodnia ciąży?
No to może zanim odpowiem na to pytanie, to powiem, że no generalnie ja mam zupełnie inny światopogląd niż wyborcy PiSu.
Nie, nie, ale ja pytam konkretnie.
Tak.
Mhm. Legalna aborcja do dwunastego tygodnia.
Ja uważam, nie wiem, czy do dwunastego, czy do dziesiątego, czy do ósmego, ale że uważam, że sytuacja aborcji jest zawsze sytuacją dramatyczną, ale to kobieta, a nie politycy powinni mieć prawo decydowania. Więc jeśli matka, jeśli matka, która na zawsze kocha swoje dziecko, chce z jakichś powodów, bo na przykład dziecko jest śmiertelnie chore, chce z innego powodu podjąć taką decyzję, to powinna mieć do tego prawo, powinna być otoczona opieką psychologiczną i po rozmowie z takim psychologiem powinna mieć prawo podjąć taką decyzję.
Czyli tak. Trzy minuty tylko mamy, nie zdążymy.
Dobrze, przepraszam.
Czy jest pan za finansowaniem lekcji religii w szkołach z budżetu?
Nie.
Czy jest pan za w ogóle y, przeprowadzaniem lekcji religii w szkołach, czy wyprowadzaniem lekcji religii ze szkół?
Ja jako młody człowiek zaczynałem lekcję religii w salkach katechetycznych. Uważam, to jest lepszy wariant niż obecny.
Cudownie. Czy uważa pan, że Krajowa Rada Sądownictwa została powołana i działa legalnie?
Oj, nie jestem prawnikiem, ale na pewno PiS popełnił wiele błędów i, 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 i przy okazji tego.
Sędziowie dublerzy w Trybunale.
Tak, no to na pewno było złamanie prawa.
Czy Polska powinna otrzymać reparacje od Niemiec?
No uważam, że czas, jak chodzi o rozmowę o reparacjach, to był po wojnie. Teraz wracanie do tego, co było osiemdziesiąt lat temu, jest dosyć wątpliwe. Zwłaszcza, że wtedy inne kraje też się mogą odzywać do Polski o jakieś, prawda, tutaj o jakieś podobnież rekompensaty z, z czasów jeszcze wcześniejszych. Uważam, że powinniśmy się skupić na przyszłości, a nie na przeszłości.
Super. I teraz skupiamy się na e, przyszłości. Trzecia strona tejże gazetki. Kurczę, ale mamy mało czasu.
No niestety.
E, e, o kilka punktów programu pana chciałem szybciutko zapytać.
A jeszcze ja mogę jedno słowo, bo wie pan, że w wszystkich sprawach to prezydent Krakowa nie będzie miał nic do powiedzenia. Jak chodzi o aborcję?
Ale ja, ja, ja wiem, chodziło...
No okej, w porządku. To żebyśmy też naszym słuchaczom wyjaśnili. Dobrze.
Oczywiście, że nie będzie miał nic do powiedzenia, to...
Mam inne poglądy od wyborców PiSu w tych wszystkich sprawach, natomiast jako prezydent nie będę w nich decydował i dlatego wyborcy PiSu śmiało mogą mnie poprzeć, bo będziemy decydować o innych sprawach, budowie mostów, budowie chodników i tak dalej.
No właśnie, i pisze pan na trzeciej stronie swojej gazetki. Wskażemy i przygotujemy pięć obszarów pod komercyjne osiedla, ale będą one musiały spełniać wyśrubowane standardy. Gdzie te pięć obszarów jest?
Na Rybitwach to jest pierwszy obszar, Płaszów Rybitwy, tam była koncepcja budowy nowego miasta.
Drugi?
Na, we wschodniej części Nowe Nowej Huty, a jak chodzi o pozostałe trzy, to będziemy jeszcze rozmawiać z mieszkańcami i takie wybierzemy. Na razie mamy dwa.
No, rozumiem. Pisze pan też, że seniorzy będą także mogli bezpłatnie wejść na próby generalne spektakli w miejskich ter...
Mhm. Tak, to fajny pomysł. Podoba się panu?
No świetne, tylko czy pytał pan aktorów i reżyserów już? Czy im to nie będzie jakoś przeszkadzało?
No ale co by im przeszkadzało, że na próbie będą mieli też publiczność?
No ja nie wiem, ja nie jestem aktorem. Za chwilę będzie aktorka e, gościnią Radia Kraków, to może, może kolega Piotr Jędrzejewski ją zapyta.
Rozmawiałem, rozmawiałem z dyrektorem teatru... Rozma- Okej. No niech pan spyta. Rozmawiałem z dyrektorem Teatru Nowego, na przykład Piotrem Siekluckim, on się bardzo ucieszył, spodobał mu się ten pomysł.
Super. E, Dobrze, co my tu mamy? Referenda w miejskich sprawach pan zapowiada. No to w jakich?
Tak jest. No na przykład chciałbym, żeby już jesienią tego roku odbyło się referendum w sprawie strefy czystego transportu, w sprawie tego, czy w Krakowie powinny być dorożki, w sprawie atomu.
A ustalmy, ustalmy jedno w sprawie strefy czystego transportu, bo jeśli ja dobrze pamiętam, mogę źle pamiętać, ale jeśli dobrze pamiętam, to nie da się tak zrobić, żeby tylko była dla przyjezdnych, tylko musi być dla wszystkich.
No. Nie no, dlaczego? Da się.
Da się, ale...
W Warszawie na przykład wprowadzono taką strefę, która rozróżnia osoby, które mieszkają, a które przyjeżdżają.
Ale czy to nie dlatego yy, wojewoda zaskarżył do sądu w Krakowie?
W Warszawie? Nie, w Krakowie chodziło o to, że obejmowała cały obszar całego miasta.
Super, dobra. Ostatnie pytanie, bardzo krótkie, mamy dwadzieścia sekund, czy tam dwadzieścia pięć, bo to na, na koniec zostawiłem, a właściwie miałem od tego zacząć, bo to jest rzecz, która mnie najbardziej, no najbardziej mnie tutaj zafascynowało to pytanie, jak wabi się pies Łukasza Gibały, bo to jest w tej gazetce, w, w, w quizie takim.
Proszę. Mhm. Pewnie będzie jakieś grube pytanie, no właśnie. Aha. W ramach quizu. Wabi się Mokka, to jest wyżyca węgierska, bardzo energiczna i bardzo kochana.
Tak. Bardzo dziękuję. Łukasz Gibała, kandydat na prezydenta Krakowa.
Serdecznie dziękuję i pozdrawiam naszych słuchaczy.
Radio Kraków.